Magda Szlęzak, pochodząca z Kaczaków w gminie Baranów Sandomierski, młoda i utalentowana wokalistka, wydała nowy singiel. Sam na sam to propozycja dla słuchaczy poszukujących emocji i przestrzeni, ale też dla tych, którzy chcą zanurzyć się w rytm współczesnego popu.
Utwór jest pop elektroniczną kompozycją, bardzo zachęcającą do tańczenia, ale mimo wszystko ma w sobie głębię, bo opowiada o tym, że możemy znaleźć pozytywy w tym, że jesteśmy sami, że spędzamy czas sami ze sobą. Wtedy możemy się zatrzymać, zaczerpnąć swoich myśli, zrozumieć bardziej siebie, poznać bardziej siebie, więc zachęcam do słuchania i mam nadzieję, że będą Państwo słuchać go jak najczęściej, ale również oglądać.
Bo piosence towarzyszy profesjonalny teledysk.
Jeżeli chodzi o klip, zaangażowanych było wiele osób w tą, w tę produkcję. Blisko dwadzieścia osób pracowało na planie, ale reżyserką teledysku jest również tarnobrzeżanka, czyli Zuzanna Kundys.
Premiera singla jest nieprzypadkowa, bowiem jest on zapowiedzią tworzonej w ostatnich latach płyty, która ma ujrzeć światło dzienne na wiosnę przyszłego roku.
To, co mogę zdradzić na ten moment, to nie będą e, takie mocno przewidywalne kompozycje. Będą to e, ambitne utwory, w które zaprosiłam, w które zaangażowałam też profesjonalnych muzyków ze sceny polskiej muzycznej. E, Będzie tam jedenaście utworów. No i oczywiście planujemy koncert promocyjny.
Utwór dostępny jest na wszystkich platformach streamingowych. Można go więc słuchać, udostępniać i dodawać do swoich playlist. A tak prezentuje się wspomniany teledysk.
Sam na sam obok. Mogę być tym, kim chcę. Sam na sam obok. Nie widząc tu nikogo. Sam na sam obok. Z dala nie znaczy źle. Sam na sam obok. Nie widząc tu nikogo. Sam na sam obok. Mogę być tym, kim chcę. Mogę być tym, kim chcę. Tym, kim chcę. Sam na sam. Sam na sam obok. Sam na sam
Nie widząc tu nikogo, sam na sam obok. Z dala nie znaczy źle, sam na sam obok. Nie widząc tu nikogo, sam na sam obok. Mogę być tym, kim chcę, sam na sam obok. Sam na sam obok. Mogę być tym, kim chcę, sam na sam obok. Sam na sam obok, obok. Sam na sam obok. Sam na sam obok. Mogę być tym, kim chcę, sam na sam obok. Sam na sam obok. Mogę być tym, kim chcę, sam na sam obok.
Prezentowana książka jest autorstwa Juliette Legrange, Sówka Stefka. To piękna historia, która przenosi nas na uliczki Paryża, gdzie poznajemy główną bohaterkę. Mała sowa mieszka w dziupli, w drzewie. Uwielbia Paryż i wszystko to, co widzi z okien swojego domu. Pewnego dnia w ptasiej szkole nauczycielka zadaje zadanie, które wymaga wystąpienia przed całą klasą. I tu zaczyna się problem, ponieważ Stefcia bardzo boi się tego wydarzenia, po prostu brakuje jej odwagi. Wielkim wsparciem jest dla niej puchata kuleczka, zabawka do rączki, Kajkuś, który towarzyszy jej w trudnych sytuacjach życiowych. To piękny poradnik, cudownie ilustrowany, wyglądający tak, jakby autorka rozlała farbę i pędzlem nadała kształt i formę poszczególnym postaciom i rzeczom. Jest to także wielka przyjemność dla dorosłego czytelnika, ponieważ czytając tę książkę z dzieckiem może na nowo przekonać się, jak trudno jest być maluchem. Mała ilość tekstu, duża, wyrazista czcionka zachęca także starsze dzieci do przeczytania tej pozycji, aby poćwiczyć czytanie i dowiedzieć się, jak wzmocnić siebie wewnętrznie. To piękny poradnik uczący o tym, jak warto wzmacniać dziecko, aby nabyło możliwości poznawczych i umiało zachować się w sytuacjach życiowych. Polecam.
Na wystawie zgromadzonych zostało około pięćset zdjęć i dokumentów. Fotograficzna historia służby zdrowia dotyczy Starego Szpitala Świętego Ducha i Szpitala Zakaźnego, sióstr Szarytek, pacjentów, Polskiego Czerwonego Krzyża, Pogotowia, sandomierskich aptek, na fotografiach z sekcji zwłok kończąc. Cała wystawa wzbogacona jest o ekspozycję starych medycznych mebli, szafek i sprzętu.
Na swój koncert noworoczny zaprasza także Samorządowy Ośrodek Kultury w Nowej Dębie. W koncercie wezmą udział soliści Naira Aizawian i Łukasz Kostka. Gościnnie wystąpi światowej sławy skrzypaczka Ilona Cudek, koncertująca w Filharmonii Wiedeńskiej. Nie zabraknie występów baletowych i oczywiście orkiestry. Czy w jednym pokoju hotelowym może zmieścić się aż dziesięć osób, z których każda ma swoje sekrety, plany i emocje? Owszem, pod warunkiem, że w te wszystkie postacie wcieli się dwoje aktorów, Monika Mazur i Piotr Szwedes, którzy stworzył prawdziwy festiwal komediowych wcieleń. Bilety na spektakl w cenie osiemdziesiąt złotych dostępne na stronie kup bilecik kropka p l.
Zrobimy sobie dobrze. Dobrze?
Dobrze.
Chcę czegoś więcej.
No, no, na lepsze spa nas nie stać.
Czy związek z długim stażem oznacza kres namiętności, czy może dopiero wtedy rodzi się prawdziwa bliskość? Pełnej humoru historia o parze, która próbuje na nowo rozbudzić pożądanie i poznać swoje pragnienia.
On pisze, że zanim e, przejdziesz do kopulacji, dokonaj rewaluacji.
Zajrzałaś w historię mojej przeglądarki?
Tak.
To, to jest taki wstęp, tak? Żebyś ty mogła powiedzieć o swojej fantazji.
No tak. Fantazjuję o seksie w miejscach publicznych. Si solo? Si.
Stop. Co to ma być? Dwóch włoskich gejów?
Na pewno masz jakąś szaloną fantazję. Halo? I to nie może być wszystko. Na pewno chcesz czegoś więcej.
Możemy zrobić grupówkę.
Podobno działa na libido ssaków, ale też używają go do rozmnażania rzadkich psów.
A suczek? Przepraszam.
Jaki był wasz ostatni seks? Do dupy!
Baśka, no co ty, <laughs> co ty gadasz, no? Basiula. Kurwa, ała, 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 ała. Nic się stało, nic się nie stało, nic się nie stało.
Zabierz mnie do gwiazd, bym kolejny
To jest normalne, że czegoś chcemy, czego nigdy byśmy nie byli w stanie.
Co nie w stanie?
Idziemy do mnie?
Jesteś zły, że się całowałam z Basią?
Jesteś kobietą mojego życia, dziewczyną moich snów. Kocham cię.
Siema Dawid! Łoki gdzie?
Kiedy jej mąż trafia do więzienia, Agnieszka podejmuje walkę o bezpieczeństwo rodziny, marzenia ukochanych synów, a także o prawdziwą miłość, która niespodziewanie pojawia się w jej życiu.
Powiedziałam wam, że wasz ojciec jeździł do pracy za granicę, ale to nie była prawda.
Trzy lata wytrzymałaś. Dasz radę jeszcze dwa.
A co ci jeszcze powiedział?
Że mam cię pilnować.
Ja jestem nowym trenerem Dawida. Powiedz mamie, że jak chce, to, to może z nami jechać.
Agnieszka, nie rób głupstw.
Organizujemy e, klasę sportową judo z najlepszych zawodników w Polsce.
Nie ma takiej opcji!
To jest naprawdę wielka szansa.
Pilnuj matki i brata!
Mama spotyka się z kimś?
Myślisz, że ja się ciebie boję?
Nie musisz go o nic pytać.
Myślisz, że mama rozwiedzie się z tatą?
Możesz zabrać dzieci i, i wyjechać do mnie, do Berlina.
Nie żal ci marnować takiej szansy?
Pomyślałeś o nas, jak szedłeś do więzienia?
Teraz widzisz, do czego jest zdolny. Kocham cię jak nie wiem co.
I am a high-profile corporate executive.
Bugonia podąża za dwoma młodymi mężczyznami, którzy mają obsesję na punkcie spisków, porywają szefową dużej firmy, przekonani, że jest kosmitką zamierzającą zniszczyć Ziemię.
I am a high-profile female corporate executive. Does that add a certain politicized optics to this? I would say that's a tremendous factor. I am crucial. In all humility, I can say that.
Uh-huh. So, this is a joke then?
Sorry, that was the best I could do.
No, it isn't.
Okay, let's reset. I am a high-profile female corporate executive.
No.
What you're asking me to do is not quite clear to me.
I know what you are. You should just say it. <laughs>
What do you really want me to say? I'm an alien.
Just say it convincingly.
I am an alien.
This is the best you could do? You didn't even say it in your own language.
You know I'm not an alien.
Lies.
Truth. What's the difference?
What if someone finds out about what we're doing?
They're killing our planet. It's up to you and me to stop them.
Um, I am an alien from outer space. I am not a human being. Thanks.